Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji. Słuchajcie, na samym początku chciałabym Wam podziękować za wyświetlenia pod poprzednim odcinkiem oraz na wstępie pozdrowić, podziękować moim wspierającym oraz podziękować nowym osobom, które zostawiły subskrypcję na tym kanale. A teraz sprawdźmy, co takiego ciekawego przygotowała nam gra SSO. Ja bym chciała tylko powiedzieć, że na to konto nie wchodziłam dość długo. Ostatnio robiłam tu miniaturkę do... Jakby możecie sobie zobaczyć, kiedy była miniaturka z tym oto paniczem. Nie wiem, tutaj mam chyba w ogóle rzeczy bardzo tak chaotycznie poukładane. W <laughs> każdym razie myślę, że coś tutaj się wybierze. Dobra, mamy konia ubranego, o tak. A, bo to jest ten mój super zestaw Rose Gold. Dobra, już wiem. W ogóle przed chwilą nagrywałam Wam Equinoxa. <laughs> I po prostu teraz, jak tutaj jestem, to jest mi tak strasznie dziwnie. To jest tak, wiecie, cukierkowo, słodko, tak ulala, te konie tak fajnie się prowadzą, wiecie, tak no ładne są i w ogóle, nie? Ale po prostu taka zmiana jakby klimatu całego, że to jest hit. Ja nie mam pojęcia, czy ja mam w ogóle jakąkolwiek reputację do zrobienia. Czy dostępne są zadania jakieś? Zapomniane pola, rozmarzony rycerz, ale jest coś nowego? Witaj na Mistrzostwach Jorvik. Nie mam pojęcia. Ale dobra, zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi, co oni dodali, bo poza tym, że dodali muły, a ja mam Starcoins, żeby kupić jednego, <laughs> to chcę zobaczyć, jak tutaj właśnie z tą fabułą, co trzeba mieć, żeby to jakby móc mieć. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Na drodze Aiden zauważono tajemniczą kulę. Wygląda na to, że na Jorviku znów zbierają się mroczne moce. Jeźdźcy dusz ponownie potrzebują pomocy swojego najodważniejszego członka. Zbliża się wielka bitwa. Tę serię zmagań mogą rozpocząć gracze, którzy odblokowali trening codzienny z jeźdźcami duszy na druidzkim wybiegu. Czyli ja mam druidzki wybieg. Kolejne konie przechodzą na emeryturę, bazar, przedmioty pełne blasku. Okej. Czyli jakby no, <laughs> 4 czerwca się kończy, więc jeszcze trochę. Życzymy wspaniałych przygód. Aha, i Gulimerów w przyszłym tygodniu. No dobra. Gdzie ten druidzki wybieg? Ja nigdy nie pamiętam. Tu jest coś, to jest droga Aiden. Czy to tam?
Na drodze Aiden, dobra, czyli tu. Okej, więc musimy się, wiecie, gdzie musimy się tepnąć? Ja wam powiem. Chodźcie. <laughs> Nie będziemy tych zadań robić na mule, ale... No ja a nie, dobra, wiecie co? <laughs> Chodźcie, najpierw sprawdzimy, co jest na bazarze. Bo być może na coś nawet mnie stać. Jestem ciekawa, w sumie nie sprawdzałam tego, jakby, no, nie kontrolowałam. Co jak, ale ej, serio, autem, Jezu, to jest w ogóle tak wolno ten koń <laughs> jedzie. W ogóle ten koń ma na imię Bigos, zapomniałam. <clears throat> Ale strasznie dziwnie, ej, serio, naprawdę, mega dziwnie. <laughs> Mogę się odnaleźć, ale śmiesznie. No to przynajmniej możemy skakać. Nie, no te konie wyglądają przebosko. Ale tamten koń tak popyla szybko, że tutaj wydaje się, że jedzie wolno. I w ogóle ta kamera jest za wysoko tutaj. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co to jest? Pasofino. Nie, dziękujemy, bo wszystkie posiadam praktycznie. Tego kucyka chyba mam jednego i nazwaliśmy go Tadeusz, więc nie chcę. Dziękuję. Aha, no i to. Islandzkie. No, islandzkich też mam sporo chyba. O, w ogóle tego łacia tego nie mam. Chcę go chyba. <gasps> Tego też mam. Ej, w ogóle jakie te konie są ładne. Zapomniałam o nich. I tutaj też jest chyba Island, tak? Nie, 470 to nie jest tak dużo. Może się skuszę, no nie wiem, zobaczymy. A, dobra, wiem, czemu mi tak konie wolno idą. One mi tak wolno idą, bo przecież... Ale żeby aż tak? One mi tak wolno idą, bo chyba są nie ten. No, jak to się nazywa? <laughs> No, one, wiecie, płaczą. Na zasadzie z niedokarmienia. Ale nie wiem. Nie wiem, no nie wiem, nie, naprawdę serio nie mogę się odnaleźć. Dobra. Dobra, jesteśmy. Mamy to. Ta przyciągająca kula wydaje się znajoma. Muszę za nią iść. 125. O, mrocznie się zrobiło. Okej. Lilian, któregoś dnia zrozumiesz, że jesteś częścią tej wielkiej bitwy. Przecież ja już to rozumiem. <gasps> Co jest? Elizabeth? Ej, ale miałam ciarki, nie? Autentycznie mam ciarki na całym ciele teraz. Los przemówił. Dzięki treningowi Lilian zostanie legendarnym jeźdźcem duszy. Ja nie chcę być.
Ja nie chcę być, jak to się łączy z jakimiś bitwami. Może niekoniecznie. Ej, bo mi się zimno zrobiło. Okej. Czemu temu tak, trzeba koniecznie temu zaradzić. Nie mogę mieć takiej mocy. Mogę mieć mniejszą moc. Lilian to naprawdę ktoś wyjątkowy. Jest powodem, dla którego mamy strażników Aiden. Oho, okej. Aha. Co? Tego nie było w planie. Ich historia przekracza bariery wieków. Koń i jeździec zjednoczeni w każdym żywocie. Osobno są silni, razem niepowstrzymani. Wierzę w ciebie, Lilian. Przyszłość Jorviku jest w twoich rękach. Spoko. Druidzi nie potrafili zrobić wszystkiego. To jeźdźcy duszy muszą wypełnić luki w tej historii. No oby. Ale muzyka fajna w ogóle. Myślę, że to jej koniec. Czterech otworzy bramę, piąty wskaże drogę. What? Jakie ja mam dreszcze! Lilian, też tu jesteś? To światło was też tu przyprowadziło? Tak, coś chce nas zebrać w tym miejscu. Albo ktoś. Wiecie, gdzie stoimy, prawda? Droga Aiden, miejsce, do którego według legend przybyła bogini. Czy to mogła być ona? Tak mi się wydaje. O jacie, myślicie, że coś się stanie? Damy sobie radę, nie? Jak wam idzie trening? Nie najgorzej. Po odwiedzinach u Hermana Lilian i ja wiemy już parę nowych rzeczy. Magnus Steinar w Dolinie Ukrytych Dinozaurów nie był zbyt przyjacielskim humorze, ale dał nam cenne wskazówki. Lilian, podróżujesz po całej wyspie jak jeździec bez głowy i poznajesz wszystkie cztery kręgi. Co o tym myślisz? Nie wierzę, że to prawie koniec. A skąd ona wie? Oby się nigdy nie skończyło. Nie, nie, nie. Możemy tu chwilę postać i nacieszyć się spokojem, zanim wrócimy do rzeczywistości? What? Chwila, to wizja, czy tak właśnie wygląda bycie tobą, Linda? Czyli nie tylko ja na to patrzę? Właśnie tak.
Ej, szczerze, autentycznie jestem w głębokim szoku, że zrobili taką cutscenkę. O, ej, są ci nawet. O kurde. Nie wiesz, co się dzieje, co? To był ogromny błąd, Lilian. Chwilowa nieostrożność dała nam okazję do ataku. Nie baw się w bohaterstwo, nie uratujesz przyjaciół. Nie powstrzymasz tego, co nadejdzie. Już za późno. Portal prowadzi do innych jeźdźców duszy. Muszę przejść przez ten portal. O, 250 PD! O. No way, serio? Jesteśmy w Pandorii znów? Ej, to jest ten sam wyścig, co robiliśmy na tym? Nie. Czy ten sam? W sensie ten... Na Halloween, tak? Na Halloween chyba. No chyba tak, chociaż nie wiem, nie jestem pewna <laughs> teraz. Tam jakieś spadające diamenty. Wow! Ej, no nie... Oh! What the fuck? Dobra, chyba nam wygasł ogień. <laughs> Ej, patrzcie to, nie? To dosłownie wygląda jak wow. Like wow. Dobra, chyba nie spadnę, co? Oj, chyba jednak spadnę. Dobra, excuse me, muszę się rozpędzić. To było, o, ale śliczne! To chyba niebezpieczne, ale śliczne. Dobrze, dobrze, dobrze. Uuu. W ogóle ten jej koń mi się strasznie podoba. No, no w dupę, no. <laughs> Taką scenę zepsuć. A ta, czemu mi ta spacja nie zadziałała? Oj, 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 oj. Tam jakieś prądy. No i co? Zaliczyło mi to? Zaliczyło, dobrze. Czekajcie. Aha, dobra, bo... Nie, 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 już sobie to przeczekam. Mogę? Nie mogę. To sobie... Aha, bo to 4 sekundy. <gasps> Oh! Ej, to wcale... Wow, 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 wow. Co to w ogóle jest? Jak to wygląda w ogóle?
Nie wiem, to chyba powinnam też omijać. Tak? What? Jaka wielka twarz. Ej, ja już nie chcę. <laughs> Mi się już to nie podoba, zabierzcie mnie stąd. Ja powiedziałam, że ja nie jestem super silna, mądra i w ogóle, ja jestem zwykła. Droga za tymi ludźmi była ciężka. Jessica, poddajcie się, myślisz, że nas powstrzymasz i wszystkich uratujesz? <laughs> Nie umiesz nawet nas dogonić. Znajdź przyjaciół. Ok. <laughs> Ej. Portal to co innego. W sensie? Portal? W sensie będę robić portal? <gasps> No tak, no przecież. Ej, gdzie ona jedzie? Czy ona jedzie? Nie. A nie, dobra, okej, tu jedzie. Niczego tu nie ma? Ale coś musi być. Może magia księżyca rozproszy iluzję. O, uwięzieni. Dziś uwolnimy Garnoka, a jego macki zduszą świat. Zastanawiałem się, kiedy twoja głupota cię tu przyprowadzi, Lilian. Zapraszamy, jesteś naszym gościem specjalnym. Nareszcie prawdziwe zagrożenie. Wystarczy już tego sarkazmu. O nie, nie, musisz powstrzymać tę ceremonię, Lilian, nie możemy się nawet ruszyć, jakby wyssali z nas całą siłę. Nawet nie próbuj tego robić samodzielnie. Stanie ci się krzywda. Jeśli Lilian przerwie ceremonię, będziemy mogły pomóc, ale proszę, zrób to ostrożnie. <laughs> Jej! Co to jest za książka w ogóle? Wielka Księga Czarów. Ej, dałam radę. Kliknięciem pomogłam. Nie, powiem wam, że spoko, spoko scena, tylko taka trochę płytka ta cała historia. Wiecie, tu wszyscy GARNOK, wszyscy, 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 tu tak he, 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 parę trochę śmieszków, jakiś sarkazm, pojechanie w jedno miejsce, cutscenka. To, no kurde, nie wiem. <laughs> Nie wiem, co myśleć.
Mroczni jeźdźcy, dziś rozpoczynają się nasze rządy terroru. Kiedy jeźdźcy duszy zniszczyli naszą główną bazę, myśleliśmy, że zamknęli portal potrzebny do uwolnienia Garnoka, ale nie zrozumieli, że to oni od zawsze posiadali klucz do jego wolności. Dzięki ceremonii mroku przeniesiemy moc jeźdźców duszy do Księgi Ceremonii Światła. Odprawimy odwrócony rytuał i uwolnimy naszego pana z wiecznego więzienia. Wiesz, gdzie twoje miejsce, sługo Darko? To ja prowadzę rytuał, tak jak chce tego GARNOK. Nie wydaje mi się. Jesteś zgrzybiały, zniedołężniały. Twój czas nadszedł. Nie dotykaj mnie. O! Wow. No to fajnie ma. Dobra, jednak fajna ta aktualizacja. <laughs> Jakie przerażone w ogóle. <gasps> Co jest? Otwiera się portal od naszego pana. Kluczem jest Lilian. Idealnie, po prostu idealnie. Bohaterski jeździec duszy niszczy swoje siostry. Dziękuję, Lilian, za pomoc. Bez ciebie by nam się nie udało, a zatem wynocha. Wynoś się, póki jeszcze możesz. Aha. Nie mam siły. Jeśli pomożesz odrobiną magii, Lilian, na pewno nam się uda wydostać. Pomogę. Jak? Aha, dobra. Dobra, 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 coś... O, okej, okej, zrobiłam to. Poddajcie się wreszcie. Nie poddam się. Będę tu klikać. Ej! No i co? Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ej, w ogóle ja dlatego nie lubiłam nigdy ośmiornic. <laughs> Ośmiornice... Serio? No już myślałam, że... A masz. No masakra. Ej, dobra. Nie jest tak źle. Jak się wszyscy czują? Lilian, wiedziałam, że dasz sobie radę. Przeurocze spotkanie, ale na to wszystko za późno. Brama już otwarta i nic nie powstrzyma powrotu <laughs> Garnoka. Jeźdźcy duszy przegrali. Nie, przecież nie może być za późno. Musimy walczyć. Lilian, my odwrócimy uwagę mrocznych jeźdźców, a ty zajmij się Drakiem i Garnokiem. Liczymy na ciebie. I tak w ogóle uratowałam całą sytuację. Najpierw ją psując zupełnie. Ale myślę, że to jest moja zasługa.
O kurde, podziemia. Co ja mam tu zrobić? Aha, w sensie mam uciekać. Czy nie? Co ja mam robić? Ej, nie wiem, co ja mam robić. Aha, dobra, tu mam wejść. Tak, czy nie? Ojejku, to jest brzydkie. Brzydkie i duże. <laughs> Gdzie dalej? Gdzie dalej? Tam, okej. Wow. Matko, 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 jak tu się trudno steruje. Dobra. Mam. Ej, źle, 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 źle. Źle, źle. Dobra, to nic. To nic, Ata. Gdzie dalej? Gdzie, gdzie, gdzie? Aha, z powrotem tam. Ej, on jest taki wolny. W sensie ja w ogóle bardzo nie lubię być tutaj, gdzie GARNOK. <laughs> Jest to niemiłe uczucie. Ale nie jest to najgorsze. Gdzie następny? Aha, i znów tam. Dobra. No i zaraz będziemy mieć koniec chyba. Muszę przeczekać. Dobra. Teraz w prawo, w lewo. Auć! Chłopaku. <laughs> Nie tak, nie tak, weź się troszkę, no. Dobra, tu. I to będzie ostatni raz chyba. Tak. Uwaga, jedziemy do góry. Cyk. Lilian, popatrz na księgę ceremonii światła. Utrzymuję portal. Jest tylko jeden sposób, żeby to powstrzymać. Musisz zniszczyć księgę, ufamy ci. Dobra. Ała, no ej, ale jak ja mam to zrobić? Ja myślałam, że to będzie trudniejsze. Jednak faktycznie jestem niepowstrzymana, nieposkromiona i najlepsza. O! Okej.
Wow, generalnie już chciałam narzekać na tą aktualizację, nie? Ale powiem Wam szczerze, że ta aktualizacja jest dosłownie dosięgająca tej, kiedy ratowaliśmy Annę. Ale za jaką cenę? Okej. Wy właśnie... Dość, pożegnajcie się ze swoim żałosnym życiem, mroczniejscy do ataku. Do ataku, na co czekacie? Nie będziesz nam rozkazywać. Nie mów nam, co mamy robić. Ja cię nie posłucham. Zmęczyliśmy się i nam się nie śpieszy. Niech sobie popanikują. My mamy lepsze rzeczy do roboty. Co? Aha. Nieważne. Sans już mnie nie ogranicza. Wkrótce was zmiażdżę. Będę niepowstrzymany. Morderca. Może i tym razem udało wam się powstrzymać przed uwolnieniem Garnoka. Ale dzięki temu jedyny sposób, by go ujarzmić, został zniszczony. Znajdziemy inną drogę, by go uwolnić. To koniec. To jeszcze nie koniec. Okej, że zniknął, tak? Potrafisz jeszcze używać swoich mocy? Pokonałby nas w walce, ale jego czas jeszcze nadejdzie. Prawie wygrali. Jakim cudem zwabili nas w pułapkę? Zaatakowali nas podczas wizji, nie było szans na obronę. A to widzenie prawie stało się rzeczywistością. Ale ostatecznie do tego nie doszło. Dobra robota. Aiden mi sprzyja. Wynośmy się z kotliny strażników. Niedobrze mi w tym miejscu. Okej. Kurczę, no... Szczerze mówiąc, to jestem w szoku, jak fajnie to wygląda, nie? <laughs> Naprawdę. W sensie widzę, że nagrywam 26 minut i to chyba będzie cała aktualizacja. Chociaż nie wiem, ale jeżeli, nawet jeśli, no to pół godziny i tak dobrej zabawy, powiem wam naprawdę dobrej zabawy, bo fajnie było to zrobione. <laughs> Takie trochę no, na szybko, nie? Tak jak mówię, że tak, a tutaj tu GARNOK nagle bu, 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 bu i wszystko. Ale spoko, fajnie. Fajnie, że te cutscenki w ogóle to było takie, wiecie, dopracowane. Aż się trzęsę z wściekłości. Nie wierzę, że GARNOK prawie został uwolniony. O kurczę. Nikomu nic się nie stało? Koniom, ludziom? Wszystko gra. Dobrze znów mieć cztery kopyta na ziemi. Draco wykończył pan Sansa. Księga ceremonii światła zniszczona. Mroczni jeźdźcy prawie uwolnieni Garnoka. Ledwo nadążam. Księga ceremonii światła musiała zostać zniszczona, żeby przerwać ceremonię. Tyle czasu o nią walczyliśmy, to nie fair. Szkoda, że nie było tutaj druidów. Potrafiliby powiedzieć nam coś więcej o tym wszystkim, zwłaszcza o roli, którą odgrywasz, Lilian.
Może nie znają odpowiedzi, a może to my musimy ją znaleźć? Liza ma rację, to pierwszy taki przypadek w historii jeźdźców. GARNOK nigdy nie był tak blisko wyjścia. Mroczni jeźdźcy otarli się o zwycięstwo. A skoro o tym mowa, czy tylko ja zauważyłam napięcie wśród mrocznych jeźdźców? Wygląda na to, że nie podoba im się przywództwo Draka. Niepowodzenie ceremonii mroku ich zaskoczyło. Pewnie próbują na szybko przygotować plan zapasowy. Miejmy nadzieję, że to da nam trochę czasu, a Fripp i druidzi wrócą ze skopiowanymi stronami <laughs> Księgi Ceremonii Światła. Aha, a my skorzystajmy z tej chwili i rozpalmy ognisko po wszystkim. No dobra. Niech zgadnę, będzie grać na gitarze. No nie wiem, 28 minut nagrania. Fajne, naprawdę fajne, fajne przeżycie. Ja w ogóle nawet nie wiem, w której części historii my jesteśmy. Jak mam być z wami całkowicie szczera. Co takiego? Że niedługo to wszystko wreszcie dobiegnie końca. Nasze życie wróci do normalności, nie będziemy walczyć z Darkiem, panem Sansem czy mrocznymi jeźdźcami. I skończymy powstrzymać złego, mackowatego stwora z głębin przed zniszczeniem Jorviku. Kiedy o tym mówisz, to brzmi jak jakiś absurd. Zawsze marzyłam, że zostanę weterynarzem. Chcę pomagać koniom i odwdzięczyć się wyspie. Kiedy zło przestanie nad nami wisieć, będę miała na to czas. Alex, mam wrażenie, że od zawsze próbuję wszystko naprawić. Miło by było w końcu gdzieś osiąść, znaleźć dom, taki prawdziwy dla mnie i moich braci. I dla Mai. Alex, to bardzo miło z twojej strony, ty najbardziej zasługujesz na odpoczynek. Dobra, to już zobaczmy. Fort Maria mnie wzywa. Tam jest całe mnóstwo zakurzonych tomów czekających na przeczytanie. Miło by było podzielić się tą wiedzą ze światem. Liza? To chciałabym wrócić do muzyki. Zacząć grać koncerty, pomagać w Star Academy, no i żyć na ranczu. A ty, Lilian, co będziesz robić, kiedy powstrzymamy Garnoka? Będę pracować z końmi i ludźmi. Szczytny cel. Może będziemy to robić razem. Niektóre elementy naszej legendy nie zostały jeszcze zapisane. Zagrożenie ze strony Garnoka to jedno, ale musimy też utrzymywać równowagę między Pandorią a Jorvikiem. W przeciwnym wypadku oba światy zostaną zniszczone. Właśnie Pandoria może jest niebezpieczna, ale jak tam pięknie. Poza tym aż tętni życiem, tak samo jak Jorvik, należy ją chronić. Trzeba też coś zrobić z Get, zanim zniszczą całą wyspę betonowymi budynkami i polami naftowymi. Czyli to jeszcze nie koniec? Jestem podekscytowana, ale też trochę się boję. Ta niewiedza jest straszna. Zgadzam się, ale zawarcie pokoju z Sif też było nieprzewidywalne. Wycieczka do splotu Gajeł również, albo wasza podróż do Pandorii, żeby mnie uratować.
Znajomość przeszłości nie ma znaczenia. Jedność już tak. Kiedy nasza piątka trzyma się razem, nie da się nas powstrzymać. Rany, muszę coś zjeść. Od adrenaliny robię się głodna. Do zobaczenia, Lilian. To była szalona przygoda. Z ciężkim sercem. No cóż, co mogę powiedzieć? Muszę oddalić na pewno... Czekajcie, kreatywnie, nie, gra, czekajcie, tak, odległość kamery, o, tak będzie lepiej. No więc <laughs> fajnie i nie fajnie. To chyba wszystko. Spoko. Nie, całkowicie jeśli miałabym jakby wypowiedzieć swoją opinię na ten temat, spoko. Bardzo fajnie zrobiona aktualizacja, dopracowana pod takim graficznym kątem, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj w ogóle to tak mega szybko jakoś się potoczyło, chyba że mi się tak fajnie grało, że to się tak szybko potoczyło, ale no 30 minut nagrania, nie wiem ile z tego wytnę, pewnie trochę, bo tam moja jazda w ogóle, więc to krócej trwało, więc pewnie z 20 minut. No w każdym razie było fajnie. No. <laughs> Czekam na Wasze opinie, bo w sumie to mnie najbardziej zawsze interesuje i będę na pewno wchodzić z Wami w dyskusję w komentarzach, więc jeśli chcecie ze mną pogadać, to śmiało zostawiajcie komentarz, a ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się, cześć!